Cześć Wam. Dosyć ciężko jest wrócić tak do vlogowania po przerwie. Zważywszy na to, że tak naprawdę ciągle jeszcze mało rzeczy mi się chce i ciągle jeszcze nie za bardzo mam siłę. Ale dziękuję Wam wszystkim za ogromną ilość wiadomości, które napisaliście, za ogromną ilość komentarzy ze słowami wsparcia, za to, że jesteście, że oglądacie, za to, że właśnie piszecie te wszystkie fajne rzeczy. One mnie naprawdę bardzo podbudowują w takich kiepskich momentach, jak ten, który miałam. Miło mi, że za mną tęsknicie trochę, kiedy mnie nie ma. No to jestem. Jak widzicie, udało mi się nawet usiąść, rozstawić lampy i w ogóle już trochę lepiej ogarniam życie. Otóż to nie to, że są jakieś fajerwerki, natomiast już na tym Mozarinie się trochę ustabilizowałam. Nadal jestem jeszcze przemęczona i dużo śpię, natomiast zniknęły mi myśli pesymistyczne, ta pustka, którą miałam, też już zaczyna trochę ustępować i pojawiają się jakieś pozytywne emocje, także nie jestem już na wyłączce. Myślę, że jest generalnie w miarę okej, tak, jestem zadowolona. Jeśli chodzi o to osłabienie, to z tego co wiem, to przyczyną tego może być również niedobór żelaza, ponieważ byłam na morfologii i okazało się, czy na morfologii byłam, ponieważ okresowo mój lekarz psychiatra zleca mi badanie tarczycy. Natomiast okazało się, że z tarczycą jest ok, jakby wapń i magnez związany z tężyczką też jest w porządku, natomiast mam duże niedobory żelaza i być może to powoduje, że jestem jakby niedotleniona i trochę bardziej senna niż powinnam być, także żeby wykluczyć tutaj ten czynnik jakby fizjologiczny, żebyśmy wiedzieli dokładnie, czy no ta moja senność jest związana stricte z depresją, czy może jednak z tym niedoborem żelaza, no to teraz je suplementuję. Natomiast ogólnie nie jestem na etapie hip hip hura, tak, żadna hipomania to broń Boże nie jest. Natomiast dzisiaj taką miałam refleksję, że ogólnie mam bardzo dobre życie, z którego jestem zadowolona. I nie będziemy się jakby przyczepiać do tego, że zawsze może być lepiej, bo lepiej może być zawsze. Natomiast jak ogromnie cieszę się z tego, że jestem teraz w takim momencie życia, że mogę odpocząć, że kiedy jestem zmęczona, że kiedy jest mi ciężko, że kiedy nie mogę się podnieść, to mam ten niesamowity komfort, że mogę po prostu poleżeć i wypocząć, że nie jestem zmuszona sytuacją życiową, że na przykład, nie wiem, z jakiegoś powodu muszę się zebrać, muszę wstać i nie jestem w stanie, a muszę, wiecie o co chodzi.
Że po prostu mogę pozwolić sobie na ten komfort poleżenia, wyspania się, na ten komfort ewentualnie nie wstania, na ten właśnie, na po prostu komfort. Na komfort wychorowania się w spokoju. Że jestem wdzięczna za to, że otaczają mnie kochani, wspaniali ludzie, bliscy, rodzina, fantastyczni przyjaciele, bliżsi, dalsi znajomi, że mam was, że mnie wspieracie, że jesteście, że tworzymy jakąś tam rodzinę w pewnym sensie, bo tak to postrzegam, że w sumie zdarzy się tyle pozytywnych rzeczy, że mam jakąś pasję, którą z górkami i dołkami, ale jestem w stanie realizować, że po prostu przychodzi kolejny dzień, który może przynieść coś, co będzie fajne, optymistyczne, że z powrotem to widzę, że może być lepiej, że powoli robi się coraz lepiej, jakby pojawia się z powrotem, nawet nie chodzi o to, że nadzieja, ale jakby to pełne uświadomienie tego, że tak naprawdę jest okej. I że pomimo, że moja sytuacja cały czas finansowo-zawodowa jest dosyć taka chwiejna, powiedzmy, to mam nadzieję, że wszystko się poukłada, jestem dobrej myśli, wierzę, że będzie wszystko dobrze. I tak naprawdę mówię, dzisiaj jestem na etapie, po prostu otworzyłam oczy i przepełnia mnie wdzięczność za to wszystko dobre, co mam w życiu. I chciałam się z wami tą myślą podzielić, że to jest po prostu, że to jest niezwykłe, że kiedy człowiek wychodzi z takiego ciemnego dołu, którym mu funduje depresja, która po prostu zakłada taki filtr i nie pozwala widzieć tych wszystkich dobrych rzeczy, że kiedy się z tego wychodzi, to nagle człowiek widzi to całe dobro i piękno, które go otacza i zaczyna to bardzo doceniać, bardzo zaczyna to szanować, bardzo zaczyna właśnie być za to wdzięczny, bo to tam jest. I myślę, że jeśli tylko się daje, to warto po prostu widzieć to i chwytać w każdy możliwy sposób i, że tak powiem, otaczać się tym, mieć świadomość tego, bo to sprawia, że możemy się poczuć szczęśliwi. I jestem wdzięczna za swoje życie, za to, że poza tym nieszczęsnym chadem jestem zdrowa, że mam ręce, nogi, że generalnie właśnie mogę tańczyć, mogę dla was mówić, że widzę kolory, czuję smaki. To jest naprawdę niezwykłe doświadczenie, bo wiele osób po prostu tego nie może zrobić. I warto cieszyć się tym, co się ma. I wierzyć, że zawsze ten najgorszy dół minie. I nawet jeśli w tym momencie jest tak źle, że jakby tego nie czujemy, to warto gdzieś nagrać siebie albo napisać sobie na karteczce, żeby pamiętać w tych najgorszych chwilach, że są też te dobre i że one na pewno wrócą. I że wszystko jeszcze będzie dobrze, bo po nocy zawsze przychodzi dzień. Trzymajcie się, kochani, pa. Dziękuję Wam, że jesteście.